Cześć wszystkim. Właśnie dostaliśmy w ramach <laughs> dalej tej akcji, żeby siedzieć na tyłkach. Zamówiliśmy sobie grę, którą będziemy grać nie tylko teraz, ale będziemy mogli też grać w większym gronie, bo gra jest do 6 osób, a tą grą jest... Zobaczycie, co jest. Także zapraszam do openingu. Także to będzie pierwszy unboxing na tym kanale. Zobaczmy, co jest w środku. No, paczka jest dosyć duża. Jedziemy delikatnie z rozpakowywaniem. Dało się pierwszą warstwę. Może się nie udało. To już nam nie będzie potrzebne. Idziemy dalej. Tyk, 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 tyk. A więc mamy chyba na razie największą, jeżeli chodzi o objętość gier, grę. Carcassonne BigBox. Stwierdziliśmy, że podoba nam się ta gra i że szkoda się rozdrabniać, jeżeli chodzi o kupowanie podstawy i tak dalej, ponieważ w środku jest chyba 5 czy 6 dodatków, które są już niedostępne do takiego kupna normalnego, tylko i wyłącznie w tych Big Boxach można go kupić. Jeżeli Was interesuje, to link do tej aukcji zostanie, to jest do sklepu bardziej, aukcji Allegro, zostanie podpięty. A tutaj mamy grę, w środku znajduje się o, matko, jak to długo idzie. I jest ciężkie.
Informacja, co się powinno znajdować. O, są nawet pokazane, jak trzymać poprawnie wytłoczki, także to jest mega fajna opcja. Plansze do wyciśnięcia. To, co miśki lubią najbardziej. Skrócone instrukcje. Plansza do gry, znowu do wyciśnięcia. Kolejne wypraski. I dalej. I kolejne instrukcje. Mega fajna sprawa. Nie wiem, czy dobrze widać, mam nadzieję, że dobrze, ale tu jest jeszcze milion różnych pionków, kostka do gry. W sumie nie wiem po co kostka, ale chyba tylko i wyłącznie po to. Nie, myślałem, że tu się kolejność rzutu wyznacza, ale no chyba nie bardzo. Zobaczymy, jak przeczytamy wszystkie zasady. Wydaje mi się, że to powinno być tutaj. Dobrze mi się wydaje. Pionki powinny... Wiecie co? Ja chyba zrobię tak, że jak zostanie wszystko już wyciśnięte, poukładane, to będziecie mieli finałowy kadr, jak to wygląda. A mi to trochę zajmie, żeby to ładnie wyglądało i żeby to dobrze zostało wyciśnięte i poukładane, a dla Was to będzie sekunda, także Także tą grą naszą jest Carcassonne. Jeżeli jeszcze nie gracie, ale chcielibyście na przykład spróbować, nie wiecie, czy macie ochotę wydawać pieniądze na taką grę, na ten typ planszówki, na dole podlinkuję stronę, w której będziecie mogli sobie zagrać w planszówkę online. Wiem, że to dziwnie brzmi, niby gra planszowa, niby lepiej się dotyka pionków, trzyma karty w ręce i tak dalej, ale to jest tak jak z osobami, które czytają książki. No niektórzy wolą mieć fizycznie książkę w ręce, czuć ten papier, niektórzy mają e-booki, też są mega szczęśliwi, bo to jest oszczędność czasu, miejsca i pieniędzy. Także tak jak mówiłem, na dole wrzucę link i zapraszam do skorzystania z tego drugiego linku, to będzie mój reflink. Co to da? Wam chyba nic, ale jeżeli ukończycie kilka gier, to ja dostanę punkty premium. Punkty premium są wymagane do tego, żeby tworzyć gry, krócej czekać na nie i można używać tego konta jeszcze w innych w innych rzeczach. Także zapraszam do tworzenia kont tych waszych z mojego reflinku. Dziękuję. Mam nadzieję, że ta krótka prezentacja naszej nowej gry Wam się podoba. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, co Wam się podoba, czy nie. Może macie jakieś podpowiedzi dla nas, jako dla osób, które grały tylko i wyłącznie w podstawkę i w dodatek ze smokiem albo budowniczym. Nie wiem, jeżeli macie jakieś porady dla nas, macie informacje, co warto dokupić do Big Boxa, żeby się grało jeszcze lepiej, to piszcie. A tymczasem dziękuję za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia niebawem. Cześć!